Czytelnia Radia R S C.
Dzień dobry, Karolina Bast-Kolasa, zapraszam do Czytelni Radia R S C. Wybór książki, o której będę opowiadać na zakończenie roku, to nie był łatwy wybór. Zależało mi, żeby była to taka pozycja, która sprawi frajdę każdemu. I dzieciom, i dorosłym, i chłopakom, i dziewczynom, żeby było w niej coś dla ciała i coś dla ducha, coś zabawnego i coś mądrego. Zatem postawiłam poprzeczkę bardzo wysoko. Wydawałoby się nawet, że znalezienie takiej opowieści nie jest możliwe, aż, aż wpadła mi w ręce olbrzymia przygoda Billy'ego. A książka, przyznam, przerosła moje oczekiwania. Wspaniale wydana, z mnóstwem przepięknych ilustracji, których autorką jest genialna hiszpańska ilustratorka, ceniona zarówno w Europie, jak i za oceanem Monika Armino. Autorem zaś olbrzymiej przygody Billy'ego jest mężczyzna, którego prawdopodobnie wielu z Was kojarzy, choć do tej pory nie pojawiał się w zestawieniu z książkami przygodowymi, a raczej w otoczeniu kuchennych sprzętów, aromatycznych mięs, gęstych sosów. Jamie Oliver. W Polsce ta książka ukazała się nakładem wydawnictwa Insignis.
Słowo wstępne.
To oczywiste, że w książkach nie chodzi o okładkę, dlatego powiem krótko. Ta okładka cieszy oko. Lub lepiej, jest po prostu piękna, co bezwzględnie jest w ogromnej mierze zasługą wspomnianej hiszpańskiej rysowniczki. Co do autora, to nieoczekiwanie jak na autora książek nie jest pisarzem. Jest za to kucharzem i restauratorem. Przy okazji jest także celebrytą. Chociaż właściwie to nie do końca to, co mówię, jest prawdą, ponieważ Jamie wydał przecież ponad piętnaście książek, z czego przynajmniej sześć zostało opublikowanych w Polsce. Jednak były to książki o tematyce kulinarnej. Wspominałam, że możecie go znać, nie jest to trudne, choćby z programów telewizyjnych, również o tematyce kulinarnej. Programów takich nagrał ponad dwadzieścia. Jego przepisy znajdziecie również wszędzie w internecie, ma swoją stronę na YouTubie, ma swoją stronę na Twitterze, ma swoją stronę na Facebooku, wszędzie gdzie zechcecie, tam możecie znaleźć jego przepisy i zaznajomić się z tym sympatycznym gościem, jeżeli jeszcze go nie znacie. Ta ogromna ilość programów kulinarnych sprawia, że nie dziwi, że ten aromat smakołyków w sposób zupełnie naturalny przenika do opowieści, o której dzisiaj opowiadam. Ale przede wszystkim chodzi tu o przygodę. To, że akurat po przeczytaniu tej przygody nagle nabierzecie ogromnej ochoty albo na idealną owsiankę z polewą karmelową, albo na kanapkę z łososiem, to jest tylko wartość dodana. A przy okazji dodam, że na końcu książki znajdują się przepisy. Przepisy do potraw, które znajdują się w treści, a które w książce najczęściej gotuje mama Billy'ego.
Jednak teraz o najważniejszym, o przygodzie. Motyw sprawdzony i to motyw niezawodny. Tajemniczy, magiczny las i baśniowe stworzenia, złe i dobre. A w środku tych czarowności tytułowy Billy wraz z trójką swoich przyjaciół.
Chodźcie, powiedział Billy. Poszukajmy Bazyla. Weszli głębiej w las i niedługo później dotarli do siedziby duszków. Coś zdecydowanie się nie zgadzało. O tej porze roku, w rozkwicie lata, zewsząd powinno tryskać świeże, kolorowe życie. Tymczasem widok, który zastali, miał w sobie więcej z jesieni. Liście zaczynały opadać i wszystko było odrobinę szarawe, brązowawe i smutne. Po polanie śmigała spora liczba duszków, ale Bazyla nie było widać. Bilemu serce zamarło. Bazyl wiedział, że mieli się dziś rano pojawić, więc dlaczego nie wyszedł ich powitać? A jeśli znów go pojmały te paskudne buny? Po tym, co zdarzyło się wczoraj, na pewno pałają jeszcze silniejszą żądzą zemsty. Bilego zalała fala poczucia winy. Czyżby wszystko, co się działo, było częściowo skutkiem jego postępowania? Przepraszam, powiedział uprzejmie do przelatującego duszka. Gdzie jest Bazyl? Właściwie to trochę się niepokoimy, odparł duszek. Sądzimy, żeśmy go stracili. Stracili? Zdziwiła się Ania. Podfrunął do nich inny duszek. Jestem Mirt. Wczoraj w nocy Bazyl opowiadał, że zamierza udać się w głąb lasu, tam, gdzie panuje mrok i gdzie pod żadnym pozorem nie wolno nam latać.
Przygoda jest fantastyczna i należy ją przeżyć samodzielnie albo jeszcze lepiej rodzinnie. Jednak zwrócę uwagę na inny aspekt, bowiem ta opowieść niesie ze sobą również olbrzymią wartość edukacyjną i o tym nie wolno zapomnieć. Nie tylko w zakresie przygotowania idealnej gorącej czekolady albo makaronu z klopsikami z dodatkiem startej cukinii, pieczarek, cebuli i czosnku, ale przede wszystkim z dziedziny ekologii. Ta książka porusza bowiem bardzo poważny temat kruchej równowagi w przyrodzie. Wyjaśnia wiele mechanizmów, na przykład jak wylewająca co roku rzeka wpływa na środowisko naturalne, a czujny rodzic w takiej chwili ma sposobność wytłumaczenia, na przykład jak szkodliwe jest regulowanie rzek. To oczywiście jeden z bardzo wielu przykładów.
Dla kogo jest ta książka?
Zupełnie niedawno znajoma zwróciła mi uwagę, że na rynku bajek jest luka. Sporo książek jest przeznaczonych dla zupełnie małych jeszcze, kilkuletnich dzieciaczków. Wiele miejsca na półkach w księgarniach jest przeznaczone dla już nastoletnich, niemal dorosłych, a dla tych dzieciaków w wieku dziewięć trzynaście lat to jakoś mniej. Z przyjemnością stwierdzam, że ta książka, którą mam dzisiaj dla Was, czyli Wielka Przygoda Billy'ego, zapełnia wspomnianą lukę, ale bez wątpienia sprawi też przyjemność właściwie każdemu. Przecież to książka o magicznych przygodach. Prosty język sprawia, że spodoba się tym mniejszym dzieciom. Wielkie litery i wyraźna czcionka to bardzo ważne. Bardzo ułatwia samodzielne czytanie. A co do dorosłych? Cóż, to oczywiście zależy. Ale każdy, kto ma w sobie choć odrobinę dziecka, albo chociaż odrobinę łasucha, będzie mieć z tej lektury frajdę. Olbrzymia przygoda Billy'ego, której autorem jest Jamie Oliver. Ukazała się w Polsce nakładem wydawnictwa Insignis. Polecam. Karolina Bast-Kolasa.